Hejka kochani, z tej strony Gall!i, witam was bardzo serdecznie na tym kanale. Mam nadzieję, że live jak wam się spodoba. Już włączam wam kamerkę, no i nie wiem, w co najpierw pogramy. Może y, najpierw Movie Star Planet, pozapiszemy sobie kilka osób, może ktoś wpadnie i jak będziecie chcieli, to przejdziemy do Simsów. Ostatnio dawno, ostatni raz grałam dziewiętnastego kwietnia, bo przed chwilą sprawdziłam, na Simsy poświęciłam sto piętnaście godzin, więc um, <laughs> to trochę dużo jak na mnie. Bardziej na komputerze, na konsoli było więcej czasu. Więc mam dodatek tam psy i koty. Mamy bardziej rozbudowane w takim razie, bo w Star Planet więcej osób chce, więc nie wiem, czy pogramy sobie w Simsy. No, ale no mi obojętnie. Już trochę się robi nudno Movie Star Planet, ale można sobie pograć. Tak w ogóle damy prezenty, więc jak ktoś chce dać prezent, to zapraszam. Może ktoś jeszcze dzisiaj wpadnie, fajnie będzie. Idziemy sobie na czat. Jeżeli słyszycie jakieś dziwne dźwięki, to za oknem mam sówkę, więc no. Sówkę i ptaszki. Dobra, są cztery osoby. Witam bardzo serdecznie. Pięć osób. Bardzo serdecznie witam. Pięć głosów na Movie Star Planet, jeden na Simsy. Smutek. No ale trudno. Dziękuję bardzo za prezent. Tak w ogóle, jeżeli jeszcze ktoś mnie nie subskrybuje, to zachęcam do subowania. I tak w ogóle, to w sumie nie wiem, co dzisiaj porobimy. Jeżeli macie fajne wyzwanie czy coś takiego, to piszcie. Cztery osoby są na live. No, nie jest źle. Trzy łapki w górę, cztery osoby. Może ktoś jeszcze wyjdzie. X D. Co tu się dzieje? Nie wnikam, co tu się dzieje na truskawki kawiarnia. Blink, bl, blink, blink kawiarnia, okej. Okay. Jeżeli... O, dzień dobry. Ogólnie przed chwilą byłam u moich kuzynów bliźniaków. Ja miałam w klasie dwie y, siostry bliźniaczki z Ukrainy. O, jednak może Simsy dają radę, bo jest sześć głosów, tylko będzie cztery na Movie Star Planet, trzy na Simsy. No nie no, tak nie może być. Musimy się zalogować na Movie Star Planet, bo ja chcę więcej osób na live'ie, żeby było więcej głosów, bo im więcej osób, tym więcej... E...
Pokaż mi na chwilę, Olek, telefon mamy.
Może do wymiany doładowania V I P. Okej, w klasie mam bliźniaczki identyczne i trojeczki w ogóle niepodobne. Szukam bucików U F O, legit program, obojętnie nie mam bucików U F O. Tym bardziej niebieskich. Ej, nie zależy jaki rok, bo mam U F O, ale mam niezmienione. To takie chyba z tamtego roku. Te, gdzie był kask w dodatku. Mam e, szare, niezmienione. Tylko. Więc tak, e, może Simsy wygrają, jest sześć głosów. No i co tu się dzieje? Bo nie kumam. A to tych starszych akurat nie mam. Tych starszych akurat nie mam. Szkoda, że nikt tu nie wchodzi. Hej, ogólnie mam takie pytanie, moja siostra trzy dni niestety tydzień temu trafiła do szpitala, dlatego chcę. I mieli wypadek, teraz jest w szpitalu i ma stwierdzone która wracając do rzeczy, zawsze chciała pograć mówić dlatego teraz na jej urodziny chcę jej dać to konto, ale chcę, żeby miała dodatkową niespodziankę. Jeśli możesz lub chcesz, to by... Ale nie rozumiem, o co chodzi! Ale nie rozumiem, o co chodzi! Bo to jest tak dziwnie napisane. A wracając do rzeczy, zawsze chciała pograć w M S P. Yy, dlatego teraz na jej urodziny chcę jej dać to konto, ale chcę, żeby miała dodatkową niespodziankę. Jeśli możesz lub chcesz, to byłoby mi bardzo miło. Pozdrawiam. Nie, no, no, co mam, co było, było miło? A, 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 um. <laughs> Czekaj, czekaj, bo ja dawno nie byłam i ja się, bo ja w ogóle nie kumam, o co chodzi. Czekajcie, Hania to kto? Przepraszam was bardzo, ale ja naprawdę mam zaniki pamięci. Ale bardzo mi miło, że Hania mi tu sprowadziła osobę. Więc jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zapraszam do subskrybowania.
Mm. A, mała Hania, okej. Okay. Co tu się dzieje? Nie mogę być niestety, bo teraz jestem z mamą, ale... O, kiś. Też tak podejrzewam. Ale nie sformułowałam dokładnie, więc uznajmy, że nie wiem, o co chodzi. Tak czy tak raczej bym wiedziała. Osobom, które... Nie wiem, nie wiem, czy na pewno jest w szpitalu, czy tak dalej. Wątpię. Mm. A ile jakoś będzie trwał jeszcze ten live? A nie wiem, nie wiem, nie wiem. Na razie nie ma. Ja bym tak sobie pograła w Sims, ale wy nie chcecie. Chyba czekajcie, zrobimy jeszcze raz ankietę, bo dużo osób już nie ma. E, dobra. W co gramy? Ja chcę w Simsy, ale jak wy chcecie jeszcze raz, bo dużo osób wyszło. Simsy, tak w ogóle chcę sobie niedługo kupić jeszcze rozszerzenie. Mm, dobra. I za chwilę będę leciał, bo... Y, u twojej B F F musisz wbić. Okej. Spoko. To w co gramy? Co wygrywa? Możecie głosować, yy, w co gramy. Jak będzie pięć głosów i wygrają Simsy, to będę grać w Simsy. I trzymam kciuki. Ale to już oczywiście wszystko od was zależy. A i tak w ogóle, jeżeli ktoś ma mnie znajomych, a jeszcze nie pisał, to jest to artbook do napisania, że chce się dostać, bo usuwam znajomych. Macie jeszcze trochę czasu, ale polecam jak najszybciej. O, Simsy wygrywają, fajnie. Ale mogę grać w to, yy, mogę grać też trochę w to, trochę w to, więc też nie ma problemu. Dobra, a tak w ogóle nie zadałam pytania podstawowego. Jak wam mija dzień i co dzisiaj robiliście? Bo ja dzisiaj byłam na wycieczce. Nie, nie wiem, szukam pasujących butów w pracy, jak jeszcze pisz. Na moich zasadach. Co wam się stąd podobało? Pszczółki. Tak w ogóle, jak ktoś ma fajne unikaty, to y, można powiedzieć, co może się wymienię.
Tak w ogóle zbieramy prezenty, więc jak ktoś chce coś dać, to można otwierać. O, właśnie tu dzięki live'owi. Ogólnie też mam Simsy, nie mogę się doczekać Sims. A będą naprawdę? Ej, ja, ja nie, no i dlaczego będą Simsy pięć? Bo to jest takie smutne trochę, bo wtedy wydaje hajs na czwórkę, bo czwórka jest mega fajna, a potem y, ten hajs wydany będzie trzeba y, zostawić i grać w piątkę, bo wszyscy będą grać w piątkę, więc Simsy cztery y, nie będą już popularne. Ale sadgę. No tak nie może być. A już skołałam od jakiej Hani, Matko Boska. Hej Gabi, pamiętam jak się z tobą mega bawiłam. To było mega. Y, dlaczego jej... Y, a dobra, te buty muszę w takim razie dodać, bo ich nie mam na artbooku. W ogóle jakie ja mam uni... No dobra, um, na razie jest pół na pół, więc no ktoś jeszcze musi wejść, bo ja w sumie e, Ala chce na też Simsy, więc w sumie jest e, pięć głosów. I jakby Simsy wygrywają. Ale no nie wiem, nie wiem jeszcze. A tak w ogóle możecie dawać prezenty, bo w sumie będę dzisiaj otwierać. W sumie już otworzę. W ogóle... O, bardzo ładna bluza. Nie myślałam, że w tej bluzie taki ładny kolorek może być. To dwa piękne doładowania, czternaście dni. Tak w ogóle mam niedługo zamiar, tak jak macie na e, statusie, oglądam wasze filmy, z przyjaciół oglądam filmy, bo chcę zrobić tego awarda, bo chciałabym mieć jak najwięcej awardów. To próbuję to zrobić, to też będzie, tego nie mogę akurat zrobić, tego no też, ale jeszcze siedem miesięcy i będę to miała. Chciałabym w ogóle mieć wszystkie awardy, więc osoby chętne możecie mi lowkować jednego artbooka, czyli tego, na którym mam najwięcej, a mam ostatnio mało artbooków, bo usuwałam. Czyli możecie tego artbooka lowkować i oglądać moje dwa filmy z Zagadkowe Dziewczyny. Oglądnij moje filmy, please. No będę się starać oglądać. Tak w ogóle wszystkie osoby, które są na live, niech coś napiszą.
Matko Boska, ile ty masz unikatów? O mega cudne są te X O X O. Hmm. O, fajnie. Kurde, ale ci zazdroszczę, nie no. Aż ci napiszę, że są cudowne. Masz cudne wło- włosy z tego. Jak coś nie mogę pisać ty, żeby nie było, dlatego piszę trzy albo hashtag. I co tu mi się strasznie podobało, buty X O X O. Ale też mi się strasznie podoba, a ten vlog, on jest z pakietu, matko, ale ładny. Ale nie, też mi się strasznie e, podobają te właśnie jednorożkowe i X O X O, matko boska, co to jest? No, piękne są te unikaty. Dużo, dużo kolekcji, też masz milion. Poczekajcie chwilę, może poczekamy. E, no może coś się wymienię. Tylko jakby nie wiem, co dać za te włosy, bo jakoś nie wiem, jak będą na mnie wyglądać, w tym też jest problem i jakby no nie wiem, dużo osób oczekuje nie wiadomo czego za te włosy, one są właśnie warte maksymalnie sześć złotych, ale zobaczcie, jak mi tobie będą wyglądać. Tak w ogóle możecie dawać prezenty. Matko, ta kolekcja jest tak ogromna. Tak ci zazdroszczę tej kolekcji wszystkiego, no i tak. Mam... To jest sukienka z tego, serio? Ej, nie poznałam, myślałam, że z kasetki i chciałam mówić. Nie wiem, nie wiem. Ładne są, ale jakoś tak średnio myślę, że będą na mnie wyglądać. Nie wiem, no już Matko Boska. Ja nie potrafię decydować. Dobra, w sumie możemy sobie wejść na Simsy. Dobra, możemy wejść.
No dobra. To w takim razie idziemy na Simsy. O matko, co tu się dzieje? Ja nie, nie, nie potrafię tu grać. Nowa gra, to na pewno. I słuchajcie, stworzymy sobie swoją nową postać. Więc no. Nie rozdzielam pakietów, jak już też się wiem, bo tylko całościowo wiem właśnie. Też bym wolała nie rozdzielać swoich pakietów, więc to rozumiem. Widziałam trzy osoby na live'ie. Kto tu... O, już osoba wyszła. No dobra, jesteśmy w Simsach. I ym, nie dziękuję, wolę robić swoją własną postać. O Matko Boska. Co to ma być? O matko, preferowane ubranie damskie. No, no tak. Co to, to? Matko Boska. To, to znaczy, nie wiem, co będzie lepsze, ale że takie rzeczy dochodzą do Simsów, gdy mnie tu nie ma. No ja nie wiem, nie wiem, co to ma być. Nowe obiekty, gdzie są nowe rzeczy. Ja z chęcią zrobię jakąś ładną postać. Mam dodatek psychoty tylko. Ale lepsze to niż nic. Te włosy są w sumie ładne, ale najpierw musimy się zająć twarzą, bo ta twarz jest nienormalna. Ten nosek jest w miarę ładny i te oczy są takie zezowate trochę. Bardziej takie... No nieładne, nieładne. Zmienimy sobie oczka, to też na pewno nie. Te są bardzo ładne. Musimy też koniecznie zmienić usta. Te brwi też trzeba zmienić. Ale na pewno nie te, jakieś mamy dodatkowe. Znaczy jakieś prezenty. Też na pewno nie. Yy, baju, o papa. Szkoda, że musisz iść w takim razie. Jedna osoba na live. Wiecie co? Chyba ten live nie ma sensu. Więc ja go zakończę, ale będę robić dla was odcinek z Simsów, a potem z Movie Star Planet, więc mam nadzieję, że ten krótki live wam się spodobał. I zachęcam do zasubskrybowania tego kanału i do zobaczenia, pa pa! No nie, nie wierzę. Dołączyła osoba, kiedy kończymy live'a, niestety. Zapraszam do oglądania filmów, bo dzisiaj